Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej epickiej bitwie. Dzisiaj AMX ELC BIS, prowadzi go D Mayo Step, 46% szans na zwycięstwo oraz bitwa spotkaniowa. Widzimy, że losowanie wyśmienite wyłącznie na szóstki oraz piątki, także ten czołg przy takim losowaniu naprawdę może pokazać pazurki, ale oczywiście bardzo zależy wszystko od kierowcy. LC-kiem, żeby grać dobrze, po prostu trzeba się nauczyć, mieć sporo doświadczenia, sporo tych bitew rozegranych. Tutaj Majo widzimy, że ma 3 odznaki biegłości, także tym LC-kiem gra na pewno dużo. Co prawda, skoro gra dużo, a nie ma kamuflażu, to znaczy, że pewnie nie cierpi na nadwyżkę golda. Zawsze te 5% by się mogło przydać na takim maluchu, ale i bez kamuflażu można. LC oczywiście to jest czołg bardzo uniwersalny, który może służyć za takiego mobilnego snajpera, oczywiście za spotera. Pojedynki w zwarciu to jest również coś, co jak najbardziej LC potrafi. Także ma dużo zalet, wad tak naprawdę. Wady można przekuć na swoją korzyść tak naprawdę, bo to, że nie mamy obracanej wieży, to nie jest problem. Za to LC jest cały obracany <laughs> bardzo mocno, szczególnie po zmianie fizyki można nim robić cuda. Także maszyna bardzo wdzięczna, ale bardzo wymagająca. Nie jest to czołg, którym da się łatwo zrobić bardzo dobrą bitwę. Trzeba się naprawdę najeździć, nakombinować, wykorzystać swoje szanse. No i grać mądrze, grać przede wszystkim mądrze. Na razie D Mayo robi to, co może na chwilę obecną, czyli punktuje wrogów z daleka. Dopiero jak się nieco rozluźni, to lighty mają sporo lepszą sytuację, ale jak widzimy, początek właśnie taki dosyć klasyczny dla LCK, czyli zajęcie szybko dobrej pozycji, wyspotowanie i jakieś strzały. Także jak najbardziej zrozumiała sytuacja. 4 do 2. Bardzo ładne wyczekanie M6. 1000 obrażeń bez straty oczywiście HP. Bolączką LCK jest bardzo mała ilość hapsów, 400, to tak naprawdę na szóstych tierach może powodować strzał na jeden strzał od KW2, oczywiście od KW1S-a.
Jak go rzuci wyżej, no to już tym bardziej. Ale mamy 1200 obrażeń, czyli trzykrotna spłata już swojego HP. Troszkę pospotowane. Nasza drużyna bardzo się tak naprawdę zgrupowała w jednym miejscu bez sensu. Na kapie nie ma nic. Także dobrze to nie wygląda. Ciężko tutaj rozwinąć skrzydła tym LC-kiem, skoro wszystkie czołgi są pogrupowane w takie dwie duże, duże, tak powiem, brygady. To jest ciężko naprawdę wyszukać sobie jakąś pojedynczą ofiarę. Ciężko tym czołgiem jechać na pierwszą linię, bo nie wiadomo, czy nie spotkamy na przykład trzech czołgów. To jest czołg taki do zaskakiwania, do wykorzystywania swoich okazji. Mamy 1400 obrażeń. Na razie tutaj Majo wspiera tą pierwszą linię, nawet jest na pierwszej <laughs> linii tym LC-kiem. Bez spota, wykańcza drugi czołg, wykorzystuje oczywiście warstwę krzaków, także bardzo ładnie. No i 1500 obrażeń oraz dwa fragi. To jest dotychczasowy dorobek. No widzimy, że drużyna nasza tak potwornie się skampiła w jednym miejscu, że nie dość, że tutaj nie było żadnego rusha na te heaviki, to jeszcze odpuszczony całkowicie kap, odpuszczona druga strona. Bardzo źle to wygląda i zapowiada się naprawdę klęska. Także jedynym bohaterem tej bitwy może stać się Majo w swoim malutkim, najmniejszym tak naprawdę w grze czołgu, bardzo płaski, bardzo zwrotny. No i zobaczmy sobie, teraz Elcek pojechał po artę. Jest presja czasu, oczywiście czasu jest sporo. No takie strzały w ruchu to jest na LC-ku bardzo trudna sprawa. Widzimy, że ten celownik strasznie ucieka. Trzeba podjechać bardzo blisko, dogonić wroga. No i oczywiście kalafior. Nie udało się, było kilka metrów za daleko. Także szkoła grania LC-kiem to jest tak naprawdę albo właśnie bardzo agresywne podjazdy, bardzo bliski strzał i ucieczka, albo strzelanie z daleka. Udało się. Myślałem, że to nie wejdzie, ale udało się. 1600 obrażeń, 3 fragi, 8 do 11. 3 minuty do przejęcia bazy, 8 do 12, robi się <laughs> bardzo nieciekawie. Naprawdę bardzo nieciekawie. PZ 3 na 4 chyba nas nie widzi, my go widzimy. Skupianie bardzo długie. Jakby ten czołg jeszcze szybko skupiał, to naprawdę byłby przepotwornie mocny. 9-13, naprawdę sytuacja bardzo niekorzystna. Ten PZ, mimo że dostał, a jest graczem dobrym, to cały czas zajmuje tą samą pozycję. Ogromny błąd tego zawodnika, najlepszy gracz drużyny przeciwnej. A dał się za darmo strzelić dwa razy od LCK, mimo że dokładnie wiedział, skąd dostał. No trudno, jego błąd, nie będziemy się martwić. 2000 obrażeń, 4 fragi i 10 do 13. Pełny T-150. Widzimy, że zostaliśmy teraz sami na raz, 2, 3, 4, 5 czołgów. Mamy 400 HP, czyli tyle co od początku bitwy. Wrogowie mają 1940 plus 5 czołgów, pełna M4 piątego tieru, bardzo groźna, pełny T-150, Grill FV304 oraz Su-85B.
Teraz mamy wyjazd na M4. Udało się uniknąć strzału, niestety przyjęliśmy starana. Teraz mamy pojedynek w zwarciu na M4, tak jak mówię, z czołgiem groźnym. Widzimy zawrót. To jest właśnie nowa fizyka, która LC-kowi umożliwia takie akcje. Niestety troszkę tych hapsów spadło. Piąty frag, 2,5 tysiąca obrażeń, jeszcze T-150, Su-85 Grill oraz FV-304, T-150 prawie na full HP. Arta strzela, nie trafiła. Jedzie jeszcze FV-304 na nas. No, sytuacja dosyć dramatyczna. Zobaczymy, ta artka jest bardzo groźna, szybka, potrafi strzelić w ruchu. Na razie Majo salwuje się ucieczką, Arta nie strzeliła, czy chociaż mógłby to być też T-150. Na razie zwiewamy w stronę kapa, tam jest kolejny przeciwnik. Goni nas Arta, no, sytuacja nietypowa. Zobaczmy, jak to się rozstrzygnie. No zobaczcie, jak ta Artka, jaki ciekawy pojedynek. <laughs> Arta też wykorzystuje nową fizykę, także gonitwa bardzo fajna, bardzo emocjonująca. Kto wyjdzie z tej potyczki zwycięsko? Jeden i drugi nie ma wieży. Arta za 83 ze splesza, zostało nam 30 HP wyłącznie, 37 HP. No, dużo szczęścia. Teraz tylko zajechać Artkę, no ta naprawdę zagra bardzo odważnie i w sumie powiem, że zagra bardzo dobrze, bo jeśli by chciała trafić LCK w ruchu, to pewnie by nie trafiła. A taka gonitwa mogła się jak najbardziej udać. 37 HP kontra 1200, wrogowie mają 3 czołgi. 20 kilka sekund na skapowanie bazy. Czy to jest Su-85P, B czy Grill, to za chwilkę sobie zobaczymy. Strzelam, że Tedek. 6 fragów, prawie 2800 zrobionych obrażeń, 13 sekund do końca kapa, bardzo duża presja, 10 sekund. Majo jedzie na okrętkę, ale chyba nie ma na to czasu. Tu jeszcze trzeba przycelować, zjechać, Su-85B nie patrzy na nas, 3 sekundy, 2 i frag. <laughs> Udało się w ostatnich sekundach. Siódmy frag, prawie 3000 obrażeń, 7 fragów, naprawdę jest nieźle. No i jeszcze Grill oraz T-150. T-150, przypominam, prawie na fullu. Grill oczywiście na fullu. Także sytuacja trudna, naprawdę trzeba zagrać mądrze, mimo że ten gracz w T-150 to nie jest gracz jakiś wybitny, no to dysponuje hapsami. Teraz Grill, spotykamy Grilla. Znowu taka bezpośrednia walka z Artą. Znowu Majo zwiewa. Tutaj przejeżdżone będzie oczywiście dużo, no bo żeby w LC-kiem coś wygrać, no to raczej trzeba pojeździć. Dobra, zwialiśmy tego Grilla. Generalnie LC potrafi bardzo szybko przejechać całą mapę, także może się pojawić gdzieś w najmniej oczekiwanym momencie. Wyspotowany T-150. Bardzo dobrze, ta informacja jest bardzo cenna.
Wiadomo, gdzie są wrogowie, to już jest połowa sukcesu. Teraz tylko mądrze to rozegrać. Teraz Majo robi bardzo dobry manewr, wjeżdża na górkę, skąd będzie miał świetne, świetne spotowanie i znajduje T-150 bokiem, także idealna sytuacja, trzeba to wykorzystać. No i w takim pojedynku, kiedy zostaje taki lajcik na heavika, to najskuteczniejszym rozwiązaniem, najmądrzejszym jest oczywiście trzymanie cały czas dystansu oraz punktowanie go z daleka. To jest zawsze klucz do sukcesu. 824 HP mają jeszcze wrogowie, u nas przekroczone 3000. Także naprawdę ładny wyniczek. Teraz przełączenie na APCR-y. W tej fazie bitwy oczywiście według mnie te APki by starczyły tutaj. Z boku mają 170 przebicia <clears throat> w szósty tier, chociaż też równie mógł być ten T-150 dingnąć, także sytuacja podbramkowa. Majo nie chce tego przegrać, widzi swoją szansę, widzi szansę na Kołbanowa oraz świetny wynik. Także sytuacja całkiem zrozumiała, nie ma tego T-150. 5, prawie 6 minut do końca bitwy, także czasu troszkę jest, ale jak najbardziej trzeba cały czas nie popełnić żadnego błędu, nie rozbić się przy nowej fizyce, nie spaść na dach, no i oczywiście nie dać się trafić. Arta ze splesza może jak najbardziej nas wytłuc. Ten T-150 podejrzewam, że jeśli zobaczy, że nie ma szans tego LCK nigdzie tam dogonić, to w końcu pojedzie na kapa, co jest pomysłem nie najgorszym, ponieważ ma jeszcze hapsy, może przyjąć i oczywiście może oddać naszemu LCK-owi. Ten będzie go musiał trafić. Ile on tam miał HP? 584, no czyli 3 strzały, na pewno 3 strzały, coś wjeżdża na kapa, Arta bądź T-150. Także tych strzałów jeszcze troszkę trzeba wykonać. Średnie obrażenia na LCK-u to jest oczywiście 240. Także tutaj no, trzeba liczyć na 4 przynajmniej strzały, a może i 5, bardziej nawet 5. 3 w T-150, 2 w Artę, czyli 5 celnych strzałów, nic nie możemy przyjąć. Teraz dwóch przeciwników na kapie. To jest i dobrze, i niedobrze. Dobrze dlatego, że wiemy, gdzie są, a niedobrze, ponieważ któryś z nich może przypadkowo trafić. Także teraz Majo musi uważać, żeby gdzieś nie stanąć na dachu. Bardzo mądre zagranie, wjechanie na koniec mapy 326 metrów. Jakby się schował jeszcze bardziej w lewo, to by jeszcze prawdopodobnie go ten T-150 nie zobaczył. Chociaż i tutaj nie zobaczył. Jednak ten heavy ruski ma bardzo słaby zasięg widzenia, także tak spodziewałem się, że może nawet go nie zobaczyć. 3300 obrażeń. Teraz mamy spokojnie warstwę drzew. Ten znika nawet. Ale myślę, że bez problemu uda się za chwilę to samo powtórzyć. Tak jest, T-150.
Na autoaimie myślę, że niepotrzebnie. Co prawda weszło, ale z takiego autoaima zawsze nie ma pewności, gdzie ten pocisk poleci. Może gdzieś poleci w kurde w wieżę, albo gdzieś w ogóle zejdzie w jakąś górkę. Piękny teraz blindzik, elegancko wyczute. 3600 obrażeń, zbita baza, 8 fragów. No i pozostaje Majo sam na grilla. Teraz załadowany ten APCR, myślę, że zupełnie niepotrzebnie, pewnie przez zapomnienie. Lepiej już byłoby załadować HEK niż tego APCR-a, który ma przebicia 45 i 320 uszkodzeń. Chociaż Arta pokazuje, że ma 240 życia, także przy normalnym losowaniu też by weszło za PK, no ale jeśli wylosuje poniżej średniej, no to trzeba będzie go robić na dwa strzały. Z HEK wiadomo, może wejść za wszystko, może nie wejść, bo gdzieś tam wejdzie w jakieś jarzmo, czy na inną dziwną część, także na dwoje babka wróżyła i tak, i tak będzie dobrze. Oczywiście APEK jest wystarczający, szkoda w tym momencie pieniążków na pocisk podkalibrowy, bo na pancerz arty, który jest papierowy, oczywiście nie ma potrzeby. Ale skupmy się teraz na tym pojedynku. Gdzie jest ten grill? Jak to się wszystko nam zakończy? Szansa na 9 fragów, czyli pula wiemy, że nie będzie, ale Kołbanow jak najbardziej. Dużo jeżdżone, dużo kombinowane. Widać, że te trzy paski na lufie to nie jest przypadek i wiele naprawdę dobrych bitew Majo musiał do tej pory zrobić. Jest grill zaświecony. Też coś ten grill kombinował. Te arty takie ruchliwe w tej bitwie są, nie są takie statyczne, że podjeżdżamy, zabijamy, tylko coś kurde kombinują. Albo nas gonią, albo gdzieś się przemieszczają. Także utrudniają w tym momencie zadanie. Wyspotowany grill 240. Zobaczmy, czy wejdzie za pierwszym strzałem. Spokojne przycelowanie. Nie weszło, 230, czyli jednak mój wariant ze spróbowaniem HEK był chyba lepszy, chociaż też nie wiadomo, czy by weszło, ale wylosowało poniżej i sytuacja robi się cały czas napięta, cały czas ten APCR. Teraz to już zupełnie powinien być HEK, bo 10 HP to gdzie by nie trafił, myślę, żeby tej arcie zrobił kuku, a APCR o dziwo <laughs> może się dingnąć. Zawsze może się dingnąć, może przyjąć na gąskę na przykład. No ale zobaczmy, no sytuacja nie jest bardzo trudna, co prawda minuta 30 około do końca bitwy. Trzeba jeszcze trafić. Jest ten grill, nie ma zamiaru się chować. Brawo. Obejrzyjmy sobie teraz screeny końcowe. Mamy oczywiście odznakę mistrzowską. Mamy Radleya Waltersa, mamy medal Kołbanowa, obrońcę, duży kaliber, czołgistę, snajpera oraz specjalistę. Także plansza bardzo, bardzo ładna. Expa 2007 czystego, także naprawdę świetny wynik. Prawie 4000 obrażeń, także rewelka.
I przejechany dystans ponad 7,5 km, 100 punktów obrony bazy, 100 z asysty, 23 oddane strzały, aż 21 w celu, co jest naprawdę dużo jak na LCK, i 21 przebić. Także bitewka, myślę, bardzo ciekawa, emocjonująca, z dużą ilością kombinowania i ciekawymi akcjami, także dla mnie na plus. Także co wy o tym sądzicie, oczywiście piszcie w komentarzach, oceniajcie. Z mojej strony tyle, także do następnego materiału, cześć.